Jeśli wsłuchać się w głos ulicy, zmieniło się niewiele. Te wypowiedzi nagraliśmy niemal dokładnie rok temu, 17 kwietnia.
Kiedy to się skończy?
Kiedy się skończy?
Kiedy to się wszystko skończy?
Podstawowe pytanie na dziś brzmi tak samo, a w odpowiedziach wciąż nie słychać optymizmu.
Uważam, że tak szybko nie wrócimy do tej normalności.
Przy takim zachowaniu społecznym ten okres może się wydłużyć.
Ja myślę, że to potrwa długo jeszcze.
Minister zdrowia nie mówi jak długo, ale próbuje dać nadzieję. Zamiast podawania terminów wybiera metafory.
Wojna trwa, ale jesteśmy już po lądowaniu w Normandii.
Od operacji Overlord do kapitulacji Niemiec minęło 11 miesięcy. Specjaliści budujący matematyczne modele
Koniec wojny na horyzoncie, zdecydowanie.
twierdzą, że my tak długo czekać nie będziemy. Podstawą tego ostrożnego optymizmu jest tak zwany stopień immunizacji, czyli odporność zdobyta albo dzięki szczepionkom, albo przez przejście choroby.
Potencjał wybuchowy epidemii będzie zbity już właśnie poprzez znaczną immunizację społeczną. W związku z tym myślę, że wakacje nas czekają normalne.
Co oczywiście nie znaczy, że już bez żadnych obostrzeń. Liczba nowych przypadków zakażeń według tego modelu powinna spaść poniżej 10 tysięcy na początku maja, miesiąc później do ponad 2 tysięcy dziennie.
Ja jestem generalnie biorąc optymistą.
3 tygodnie temu profesor Andrzej Horban prognozował.
Pod koniec maja już zaczniemy prawdopodobnie kierować się w kierunku normalności.
Teraz minister zdrowia te granice nieco przesuwa w czasie.
Myślę, że w wakacje będziemy wracali do normalnego funkcjonowania.
Epidemiolodzy liczą, że pomoże w tym efekt lata.
Patrząc z perspektywy tego zeszłego roku, miejmy nadzieję, że wirus jednak zachowuje pewną sezonowość.
Na razie podstawowym kryterium jest jednak liczba ciężko chorych na COVID leżących w szpitalach, a tu poprawy nie ma. To właśnie ten tydzień ma być najgorszy. Jeśli w kolejnych da się zauważyć wyraźną tendencję spadkową, będzie można myśleć o ostrożnym znoszeniu obostrzeń, być może także regionalnie, choć z Warmii i Mazur, które pierwsze weszły w lockdown i gdzie sytuacja jest dziś najlepsza, wielkim optymizmem nie wieje.
Mamy za sobą rok doświadczeń i wiemy tak naprawdę, że nic nie jest pewne.
Tego pandemia nauczyła chyba wszystkich. Piotr Michalak, Wydarzenia.